Miała być Tamiza, ale okazało się, że farmer kosi tutaj. Spróbuję się po prostu spytać o pozwolenie. Jednak wylądowaliśmy na polu, ale wreszcie coś innego niż aluminium. Łuseczka. Plan jest wyruszyć na Tamizę jutro. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. No i tym razem kolejny guzik. No i mamy tym razem chyba guziczka. Coś na nim będzie? A tak niekoniecznie. Uszko urwane. Witam wszystkich, z tej strony Adam. Znajduję się aktualnie w Londynie. Będziemy szukać na Tamizie. Jest ze mną Michał. Już tam wyciąga manele i będziemy szukać, zobaczymy. Golden Manic jest teraz obecnie na urlopie w Polsce, więc poszperamy u niego na rewirach. Dobra, sprzęcior ładnie rozwinięty, będziemy szukać. Błotko niezłe. No i pierwszy fancik, fajniejszy. Taka jakby bransoletka, chyba złota, albo raczej wątpię, ale jak będzie złota, to wam pokażę jeszcze. Teraz taki fancik, kawałek ołowiu, dość spory. No i mamy teraz fancika Michała, taka ozdóbka. Dobra, teraz super fancik, tokenik ołowiany, śliczny, średniowiecze. Druga strona czysta, ale widać, widać. Teraz wpadła taka przypinka. A obok kolejny sygnał, więc zobaczymy, co to jest. Masakra, ile tu śmieci, to jest niepojęte. Michał też coś tam nakopie. Zobaczymy. Dobra, jeden dołeczek, dwa fanty, 5 pensów stare, takie większe trochę. No i tym razem wpadł ładny tokenik. No i z tego dołeczka mamy fajną przewieszkę. Nie mam pojęcia, jak może być stara, ale jest. Dobra, tym razem mamy super znalezisko. Kawałek monetki, taki ogryzek. Ledwo co widać. Ale łapy mi się często muszę ograniczyć te energetyki. Z drugiej strony lipa, ale zobaczymy. No jest kolejny fancior, tokenik ołowiany. Średniowiecze. Piękny. Michał wywalił teraz tokena albo monetę, już wam pokazuję. Śliczna sprawa. Obróć ją.
Nie wiem, czy będzie widać tak.
No ja pokażę. Gratki, gratki. Teraz znalazłem coś takiego. Wygląda to jak część lampy naftowej. Obmyję i pokażę. No i czyścimy. Ta, definitywnie lampa naftowa.
Jest kosa. Jeszcze jak ma kulkę w środku, to już będzie w ogóle, nie?
Nie, mega, Janczarek. Czyściutki.
I jeszcze fajnie zdobiony, nie?
No. Co tam jeszcze masz?
Tokenik.
Tokenik.
No i taka blaszka, tam dwóch pensówek to ci nie będę dawał, nie?
Ołowiany, średniowiecze. No ta, nie ma sensu. Ja też nie pokazuję wszystkiego.
Ale pięknie, piękne.
Wow. Gratki, gratki. Już była podjarka, że sreberko wyskoczyło, ale jednak nie.
Że będzie szylingówka srebrna, a tutaj lipa.
Jednak Elka.
Elka.
Ładnie, żeś tego nakosił.
Mówiłem ci, Adaś, w jednym miejscu, w jednym miejscu.
Ja to potrzebuję mniejszej cewki. Śmigam z Michałem, jestem u mnie na polu. I patrzcie, jakie cudo wykopałem. Jest średniowiecze, klamereczka. Piękna. No i fanciki jakie wyszły po międzyczasie. To taka klamereczka. I tu mamy Edwarda, 1903 rok. Stan znośny. Pierwszy fancik na dzisiaj. Taki kawałek klamereczki. Trochę ją obczyściłem, ale nic szczególnego na niej nie widać. Kolejny dołek i mamy guzika. Niestety nic na nim nie ma. Srebrzony był. No i przy płocie wyskoczył teraz guziczek taki gasiuczek, gaciuch. Dobra, Michał znalazł tutaj one penny. 1917, ładny stan. George V. Wyskoczył taki srebrny guziczek, już myślałem, że monetka. Ale nie, widać tu dziurkę po łóżku. I mamy pierwszy fancik lepszy od dawna. Malutki naparstek, bardzo mały. Dziecięcy może. Tak się skubaniec prezentuje. Jest ładniejszy niż myślałem. Super. Dziecięcy. Taki guzior wyskoczył. Kolejny guzior, tym razem połamaniec. No świetnie, dzisiaj mamy naparstkowy dzień. Ten połamany, ale też jest super. No i kolejny guziczek, tym razem większy. I co tu na nim mamy? Czyściutki? Ta, niestety. No to teraz dopiero mam bydloka. Taki guzior wielki. Też czysty. Ta, czysty. No ale konkret, konkret guzik. Teraz w dziurce mamy gnotka i kawałek takiej klamerki. Patrz się, co znalazłem. Hamiego z brązu albo z miedziuchy.
Kamiego?
No.
Ja nie wiem, czy Rzymka nie mam.
Co ty gadasz?
No.
Ale widzisz?
Pokaż.
Hamerald jak nic, ale nie wiem jaki.
Pewnie, że tak.
Hamerald, ładny, fajny.
Pewnie.
Ej, ci pokażę coś jeszcze.
Fajny.
Będziesz w szoku.
Ale da się go doczyścić i powiem ci, będzie zarypisty stan.
Tak, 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 on będzie dobry. Ale patrz to.
O kurde.
Małe dziecięca, jaki stan?
No ale to nie jest srebro. Czy jest srebro? To jest miedziucha, nie?
Nie, niestety nie.
Ale ładny.
Ładny, ładny.
Cały.
Pokazuj Rzymka.
Chyba Rzymek. Ale jeszcze mam dwa tokeny fajne.
Mhm.
Tu masz, tak, tu jest guziczek. Dobra, poczekaj. Tu też guziczek. Tu mamy tak. Raz token. Nie wiem, czy będzie widać go.
Widać, widać.
To jest raz. Tu mam. To jest też chyba kawałek ołowiu, ale to nie będzie token. Tu masz kolejnego. Tu są litery dookoła.
Mhm.
T, I. Pyk. Takie coś. Nie wiem, co to jest. Gdzież ty jesteś tu? A, taką ozdóbkę jakąś. Nie wiem, do czego to. Nie wiem, czy to nie był jakiś haczyk albo coś w tym stylu.
Może od dziurki od klucza.
Tak jest. Farting, Victoria.
O, super. Z tym? A nie, to bez ptaszka. To z ptaszkiem super.
I tu jest chyba Rzymek. Albo guzik.
Co to jest? Raczej guzik, bo ma dziurkę tutaj.
No właśnie też tak, kurde.
No ale coraz lepiej, coraz lepiej.
Tam fajne sygnały są.
Ja wiem, ja tam kopałem wcześniej. Ale teraz tu coś próbuję i zaczyna mi fajnie wychodzić, bo dwa naparstki walnąłem, jeden jest rozwalony.
Ale on tu zasiał, nie? Tak, tak.
Nie, jeszcze nie.
Nie, jest zasiane. To jest zasiane już.
Ale to takie, co on będzie potem to zbierał, tak?
To ja nie wiem, czy on tu będzie zbierał, ale to jest chyba poplon tu posiany. Bo widać, że to było wcześniej w tą stronę orane. Jest zasiane, jest. Tylko to nie jest zboże zasiane, na pewno.
On to będzie jeszcze zbierał w tym roku.
No tu to jest coś na zasadzie poplonu jakiegoś.
Mamy grudę, a w grudzie taka monetka. Chyba monetka. Tak. Już patrzę, cieniutkie. Wygięte w pół. No niestety, wychodzi na to, że to tylko guzik. A nadzieja była. <laughs> Dobra, nieważne, szukam dalej.
No i
Super widzowie, kolejny super fancik. Kawałek średniowiecznej klamerki. Szkoda, że nie cała, ale jest. Dosłownie, fant leży na wierzchu. Klamereczka. Ej, ludziska, jest jakaś cieniutka monetka. Już patrzę, co to jest. Oby monetka. Oj, będzie ciężko. Poza kamerą. A może? Nie, poza kamerą muszę przyjść. No i mamy jakiegoś hamera. Nie wiem, czy coś zobaczycie, bo dość mało światła jest. W telefonie macie to jakoś rozjaśnione, ale coś będzie. Będę próbował go czyścić. No jeszcze mi fokusu nie łapie. Złap. O. Fajny fokus.
O, macie fokusa. Super. My tu już na ciemno wracamy, ale Michał mówi, że ma na parstek. Ja już zwinąłem sprzęciora.
Podobny do twojego.
Tak?
No, tylko zgnieciony.
No ale jest.
Jest.
Superancka.
No, tak na wyjście.